Witajcie kochani. Zauważyłam, że jest ogromne zainteresowanie filmem, który robiłam około dwa tygodnie temu, gdzie mówiłam, jak można samemu przygotować smarowidło z wrotyczu. Wiele osób interesuje się tym, jak można radzić sobie z problemami skóry. Chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami kolejną metodą, którą znam i może okazać się pomocna przy problemach skórnych. Zanim przejdziemy do filmu, to chciałabym tym wszystkim, którzy mnie regularnie oglądają, dać mały prezent na święta Bożego Narodzenia. Mówię tutaj o kodzie rabatowym Mikołaj, który będzie dawał dziesięć procent rabatu na moim sklepie. Zamówienia na rzecz klienta pakuję ładnie jako prezent pod choinkę. Ale wracam jeszcze do filmu, który robiłam o wrotyczu, dlatego że okazało się, iż wiele osób zgłasza się do mnie i nie może używać tego smarowidła, które pokazywałam, dlatego że zagęszczałam go woskiem pszczelim. I zanim będziemy używać, musimy mieć pewność, że nie jesteśmy uczuleni na produkty pszczele. I też ja smarowidło, mazidło to jeściowe zagęszczam woskiem pszczelim. Więc moi mili, jeżeli jesteście uczuleni na produkty pszczele, powinniśmy zmienić sposób zagęszczania. Ja też zagęszczam wazeliną. Używam do tego wazeliny. Tu w takim opakowaniu, które kupujemy w aptece, jest trzydzieści mililitrów. I takie opakowanie trzydziestomililitrowe yy, łączę z olejem, maceratem olejowym. Tutaj mam yy, w menzurce jeszcze nieprzefiltrowany yy, macerat wrotyczowy. Ja używam do tego sto siedemdziesiąt mililitrów maceratu wrotyczowego, podgrzewam i dodaję wazelinę. To podgrzewam, uzyskuję jednolitą, gładką masę. Wtedy przelewam do słoiczków. I osoby uczulone, mające problemy, nie mogące używać wosku pszczelego, preparatów pszczelich, pszczelich, jak najbardziej mogą takiego wrotyczu czy tojeści używać. Ostatnim sposobem natomiast jest coś, o czym jeszcze nie mówiłam. A podstawą do sporządzenia mazidła jest propolis, czyli kit pszczeli. Ja z niego robię nalewkę, robię nalewkę dwudziestoprocentową, dwadzieścia gram kitu pszczelego, do tego idzie sto mililitrów alkoholu siedemdziesięcioprocentowego. Tutaj już mam taką nalewkę. W tej chwili będę musiała odparować z tej nalewki alkohol. Wstawię to do gorącej wody, odparuję alkohol i mazidło propolisowe służy mi przy zmianach skórnych. Również możemy stosować przy podrażnieniach, opryszczce, liszaju, wypryskach. Łagodzi i przyspiesza regenerację, działa ochronnie. Kochani, żeby odparować w tej chwili, żeby móc robić mazidło, muszę odparować alkohol. I w tej chwili zobaczymy, jak to się odparowuje. Tłuszcz, olej winogronowy stoi tutaj, jest podgrzany, a pod nim wosk pszczeli się właśnie rozgrzewa. I ja odparowuję alkohol. Alkohol jest odparowany, olej mam już też podgrzany, więc teraz wszystko ze sobą połączę. Używać też będę mieszadełka. I kolejnym elementem do połączenia pozostaje wosk pszczeli. Wosku pszczelego dajemy około osiemdziesiąt mililitrów.
Jak już wcześniej pokazywałam Wam, zawsze sprawdzam, czy, ten, czy konsystencja będzie dobra. Termometr i na dłoń. Idealna. Dobrze. Można, można wyjąć. I zaczekamy, aż delikatnie to wszystko ostygnie. I jeszcze raz wymieszam, kiedy będzie takie półpłynne i pokażę Wam, jak to będzie wyglądać i wtedy będzie można przelewać już do słoiczków. Mazidło propolisowe w tej chwili, zwróćcie uwagę, zaczęło już gęstnieć, więc w tym momencie ja je przelewam do słoiczków. Kochani, dziękuję za obejrzenie filmu, ale też zapraszam na film, który poświęcony jest propolisowi, gdzie będę pokazywała, w jaki sposób ja przygotowuję nalewkę propolisową i też co jeszcze dodatkowo robię z tego propolisu i do czego ja go używam. Dziękuję, pozdrawiam.